Doktor Magdalena Janeczek, chirurg. Przede wszystkim pacjent, to on jest najważniejszą częścią mojej praktyki. Istotne dla mnie jest to, aby z pacjentem nawiązać pewną nić porozumienia. Daje ona poczucie bezpieczeństwa dla pacjenta, ale także i dla mnie jako dla lekarza. Ważne jest też to, aby nasza rozmowa pozwoliła rozwiać wszelkie wątpliwości, obawy pacjenta, a także dobrze przedstawiła to, jaki jest cel i jakie środki do osiągnięcia tego celu zastosujemy w terapii, którą chcemy wykonać. Lekarzem chciałam być od dziecka, a też od wczesnych lat towarzyszyło mi zamiłowanie do estetyki, do sztuki. Medycyna estetyczna jest taką dziedziną, która pozwala mi połączyć te dwie pasje, tak? Zarówno i medycynę, jak i właśnie ten, y, tą istotę estetyki i, i sztuki. Y, liczą się dla mnie detale i liczy się dla mnie dokładność, liczy się całość, na którą składają się drobne części. I tą ideą staram się też kierować w wykonywaniu swojej praktyki w ramach medycyny estetycznej. Zawsze bardzo długo poszukuję odpowiedniego sprzętu. Staram się, aby były to tak zwane perełki, czyli poszukuję dla pacjenta sprzętu, który daje poczucie bezpieczeństwa, dobre efekty, ale także poszukuję sprzętu, który jest rozprowadzany przez dystrybutora, któremu można zaufać, z którym zawsze jest kontakt i który daje wsparcie w trakcie już praktyki. Sprzęty, które ostatnio zakupiłam do gabinetu, czyli Cristal Pro oraz JetPeel Pro, są to dwa sprzęty, które właśnie cechują się wyżej wymienionymi atutami. Są to urządzenia, które są bezpieczne, ale także, także bardzo efektywne. Dają komfort pracy, ale dają też komfort pacjentowi podczas wykonywania zabiegów. Cristal Pro jest urządzeniem do kriolipolizy niechirurgicznej. Polega to na tym, że głowicę przykładamy w odpowiednie miejsce, które wcześniej jest omówione i wybrane, zakwalifikowane do zabiegu. Po uruchomieniu procedury następuje zasanie fałdu skóry do głowicy, wytwarza się tam podciśnienie, które daje pacjentowi komfort, a także zabezpiecza przed ewentualnym uszkodzeniem innych tkanek. I rozpoczynamy proces samej kriolipolizy, czyli wymrażania. Po zabiegu jest etap masażu, czyli region, który był poddany zabiegowi, jest wymasowywany. To pozwala na powrócenie cyrkulacji krwi i lepsze efekty. Następnie komórki tłuszczowe, które zostają uszkodzone w trakcie procesu kriolipolizy, zostają wydalone przez pewien okres czasu, są wydalane z organizmu pacjenta razem z układem chłonnym. Natomiast JetPeel Pro jest to urządzenie, które jest dedykowane grupie pacjentów, która boi się zabiegów inwazyjnych. Zabieg JetPeel Pro składa się z kilku etapów. Rozpoczynamy drenażem limfatycznym, co pozwala poprawić cyrkulację, a także i efekt końcowy zabiegu. Następnie mamy oczyszczanie wodą detoksykującą, która pozwala na usunięcie substancji toksycznych znajdujących się w skórze. Trzecim etapem jest wtłaczanie substancji aktywnych do skóry i tutaj istotne jest to, że ten proces jest możliwy do wtłoczenia do skóry na głębokość półtora milimetra, czyli aż do skóry właściwej. Ostatnim etapem, czwartym, który jest stosowany tylko u części pacjentów, jest to etap tak zwany booster, w którym opracowujemy regiony na skórze, które wymagają dodatkowej ingerencji. Dla mnie liczy się przede wszystkim pacjent. Na pierwszym punkt, celu jest jego zdrowie i bezpieczeństwo. Więc jak najbardziej medycyna estetyczna jest fantastyczną dziedziną medycyny, daje ogromne możliwości, ale zawsze kierować się trzeba jednak tutaj i rozsądkiem, i bezpieczeństwem pacjenta, i umiarem. Zawsze można uwypuklić to, co u pacjenta jest wyjątkowe, piękne, natomiast trzeba zachować zawsze harmonię całości, czyli nie należy skupiać się tylko na jednym obszarze i patrzeć na niego. Trzeba ująć go w całości twarzy lub też ciała, zależy od tego, jaki zabieg wykonujemy. Mam przyjemność przedstawić dwa nowe sprzęty, które zasiliły gamę naszych usług. Jest to Cristal Pro i JetPeel Pro. Cristal Pro jest urządzeniem do kriolipolizy, natomiast JetPeel Pro jest to urządzenie do bezigłowego nawilżania i poprawiania kondycji skóry. O wyjątkowości tych urządzeń pozwolę, że opowie pani Emilia Kuhn, przedstawiciel firmy Shar-pol, dzięki której urządzenia zostały zakupione. Pani Emilio, oddaję głos.
Jestem przedstawicielem firmy Shar-pol, dlatego w imieniu swoim i firmy witamy Państwa serdecznie. Pani doktor zdecydowała się na zakup premierowych urządzeń, pierwszych w Polsce. Mamy nadzieję, że to jest droga do sukcesu, czego sobie, a przede wszystkim pani doktor z całego serca życzymy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nazywam się Julia Olszewska, jestem influencerką oraz youtuberką już od ponad czterech lat. I bardzo dziękuję za zaproszenie i za możliwość tutaj wzięcia udziału w tym evencie. Jestem bardzo podekscytowana i cieszę się z tej współpracy, ponieważ bardzo zainteresował mnie zabieg urządzeniem właśnie JetPeel Pro. Zachęcił mnie, zachęciło mnie głównie do tego zabiegu to, że jest on bezdotykowy, mm, bezigłowy, nieinwazyjny, także no, brzmi to naprawdę bardzo zachęcająco i już nie mogę doczekać się dzisiejszej prezentacji oraz efektów.